Siemanko, z tej strony Młynek, a to kolejny odcinek ze SnowRunnera i dziś długo wyczekiwany, ale i obiecany odcinek modyfikacyjny. Nie będzie on niczym innym jak po prostu zbieraniem sobie z mapy modyfikacji, ale w taki sposób ciekawszy. Dlatego, że modyfikacje są poukrywane w naprawdę ciekawych miejscach, więc fajnie będzie tam dotrzeć. Jak wiecie, ja odcinki montuję, więc nie będzie to takie nudne, będziecie widzieli po prostu praktycznie samo zbieranie. No a więc oczywiście Hummer już gotowy, niestety jedziemy jeszcze nim. Będziemy sobie musieli kupić nowy pojazd zwiadowczy, bo on sobie radzi średnio. Bardzo się cieszę, jak odbieracie te odcinki, jak ten kanał szybko się rozwija. Jeszcze słuchajcie, zainwestowałem i mamy w bagażniku kolejne paliwo. Oczywiście kolejne części naprawcze, więc mamy tego naprawdę sporo i tak na dobrą sprawę chyba na raz możemy objechać całe dwie mapy. No i dobra, pierwsza modyfikacja jest gdzieś tutaj, tylko musimy sobie zjechać. Tędy chyba będzie najbezpieczniej, jest najmniej stromo, tylko że mamy pełno drzew. Ale między tymi się chyba zmieścimy. A nie, tam jednak był łagodny zjazd, więc nie musieliśmy się tędy pchać, ale trudno, jak już tędy przejechałem. To sobie zjedziemy do końca i zobaczmy, co tam ciekawego dostaniemy, o ile się nie przewrócimy. No i uwaga, uwaga, pierwsza modyfikacja, odłączany dyferencjał, odłączana oczywiście blokada. Zobaczmy sobie więc, do jakiego pojazdu będziemy mogli tego używać, do Chevroleta. Spoko, tylko że go sprzedałem. Podobno mawiają, że obłocony Hummer wygląda 1000 razy lepiej, jak właśnie było w piękne błoto, żeby to sobie sprawdzić i faktycznie, słuchajcie, ma teraz taki charakterek. Dobra, kolejny punkcik już widoczny, mamy go na takiej małej wysepce na kamyczkach, więc musimy wjechać ostrożnie, żeby przypadkiem Hummera nie przewrócić. Nie byłoby fajnie tutaj jechać z powrotem, ale myślę, że bez najmniejszego problemu. Bardzo fajne miejsce, bardzo łatwo dostępne, więc nie spodziewam się czegoś fantastycznego tutaj, ale zobaczymy, mamy odłączany, włączany tak naprawdę AWD do White Western Stara, którego nie mamy. No na razie to wygląda kiepsko, a my udajemy się do kolejnego punktu, chyba najcięższego na razie z tych dzisiejszych. No i dobra, kolejny znacznik już widoczny, ale musimy najpierw przedrzeć się przez te tereny wodne. Mamy na szczęście sporo drzew, ale czy Hummer dałby sobie radę sam? No raczej nie, więc chyba wam to po prostu pominę. Dobra, złapaliśmy troszkę lądu, więc teraz idziemy jak burza, tylko że... O, dobra, widzę w końcu modyfikację. Widzimy, że jest ona naprawdę dość mocno ukryta między tymi bagnami, więc mam nadzieję, że będzie tam po prostu coś kozackiego. Skoro tak ukryli, no to mam nadzieję, że zobaczymy tam coś na przykład do tajgi. No najlepiej by było w sumie do tajgi, jakiś mocniejszy silnik. Zobaczmy, mamy podwyższone zawieszenie do Scouta. No i jego również nie mamy, bo go sprzedałem, więc na razie klapa. Pominąłem jedną bardzo bliską modyfikację, ale mamy tutaj jeszcze dwie na skraju mapy i po nie sobie pojedziemy. O, tutaj widać, którędy jechałem. Przewrócona cysterna, wybierałem się na kolejną. <gasps> Możemy sobie zatankować, genialne.
Tylko pytanie, czy możemy z cysterny do bagażnika? Możemy. O kurde, no to się przyda ta przewrócona cysterna. Fantastycznie. W takim razie nie będę jej stąd holował, niech sobie spokojnie leży, będzie jako zbiornik. A już się martwiłem, że na kolejną mapę nie wystarczy nam paliwa, bo oczywiście na kolejnej nie ma garażu, ale spokojnie sobie damy radę przejechać. Okej, już chyba widzę modyfikację, dokładnie, moi drodzy, stoi jakiś stary oczywiście wóz, a to świadczy tylko o jednym. Zobaczymy, co tam będzie tym razem. Fajnie by było w końcu, słuchajcie, podwyższone zawieszenie, nawet do Hummera, to by się naprawdę bardzo przydało, więc mam nadzieję, że coś fajnego w końcu będzie i do jakiegoś pojazdu, który posiadamy. Mamy naprawdę sporo takich rzeczy do zdobycia, które są właśnie na Michigan, których też nie posiadamy, więc zobaczmy, moi drodzy, co będzie tutaj. Uwaga, uwaga, i jest to podwyższone zawieszenie, ale do... No trudno, moi drodzy, na razie troszkę pechowo, ale drugą modyfikację mamy całkiem blisko, bo jest ona oczywiście tutaj, więc lecimy. No i jeżeli taki content wam się podoba, to nie zapomnijcie dawać łapeczek, bo będę wiedział, że podobają wam się takie odcinki i będę robił takich modyfikacyjnych więcej, bo to jest taki pierwszy testowy, zobaczymy, jak on się przyjmie z waszej strony. O kurde, patrzcie jaki wjazd, to jest najstromszy wjazd, jaki do tej pory widziałem w grze, naprawdę, jeszcze pod taki nie podjeżdżałem. Mamy tam chyba miejsce, żeby się wyciągarką złapać, nie możemy, okej, to będzie naprawdę ciężkie do podjechania. Mamy w ogóle zbyt niski pojazd, o właśnie, żeby mógł złapać w ogóle ten pion, ale chyba da rady, ale na pewno jest to, słuchajcie, najstromszy podjazd, na jaki do tej pory wjeżdżałem. No i jesteśmy chyba na jakimś szczycie, zobaczmy sobie, jak to się będzie tutaj prezentowało, okej. Jest, słuchajcie, jakaś wieża, jest to też bardzo ładne miejsce i to jest chyba jeden z kandydatów na miniaturkę tego odcinka. Niestety nie pokazuje się ten punkt do zbierania modyfikacji, a szkoda, bo miałem taką nadzieję, ale tło jest naprawdę piękne, więc zdjęcie sobie robimy, a czy to wybrałem do miniaturki, czy będzie jeszcze ładniejsze, no to wy na pewno wiecie, bo już miniaturkę widzieliście, więc zbieramy sobie modyfikację. Zobaczmy, co dostaniemy tym razem i będzie to skrzynia autostradowa, czyli słabo. No ale chociaż mamy ją do Hummera, czyli pierwszy pojazd, jaki posiadamy. No a na tej mapie mamy tylko jedną modyfikację, reszta jest albo gdzieś poukrywana, albo po prostu nie ma więcej na tej mapie, a będą po prostu na kolejnej, więc odblokujemy sobie jedną i spadamy na inny region. No i ostatnia modyfikacja już przed nami, było naprawdę ciężko się tutaj dostać, ale się udało. Zobaczmy, co tam ciekawego mamy tym razem. Mamy, słuchajcie, silnik i silnik do ONK, więc jest naprawdę super i do Pacyfika. Jest naprawdę bardzo fajnie. Zobaczcie sobie, że jest również do tego drugiego ONK, czyli tego, który może wozić przyczepy, więc jak sobie go odblokujemy, to będziemy mogli tam również mieć mocniejszy silnik, to jest naprawdę super sprawa. No i tak naprawdę chyba przygotowałem tych modyfikacji zbyt mało, zostały nam tylko dwa albo trzy. No i oczywiście moglibyśmy sobie jeszcze pojechać na przykład Amura, ale nie ma to większych sensów, bo on tam oczywiście po prostu nie da rady, widać to bardzo dobrze już tutaj.
No ale na tej jeszcze zimowej mapie, moi drodzy, spróbujemy sobie odblokować dwie modyfikacje, bo takie mamy. Potem sobie jeszcze na chwilkę wrócimy na Michigan i odblokujemy tamtą, która została. No i chyba będzie tego na tyle. U mnie tego odcinka już jest ponad 2 godziny. Na ile jest u was, to no nie mam pojęcia. Dobra, dostanie się do tego punktu powinno nam zająć naprawdę sporo czasu. Jest on tutaj wzdłuż rzeki. Pytanie, czy damy radę tędy przejechać. Na razie wydaje się, że jest naprawdę twardo i to mnie naprawdę bardzo mocno dziwi. Mam nadzieję, że zaraz ten punkt sobie zobaczymy, bo był on gdzieś tutaj na końcu rzeczki. No i widzę tam, słuchajcie, żółty punkcik jest, więc na pewno modyfikacja do odblokowania będzie. Nie będę wjeżdżał do wody, bo nie wiem, jak jest głęboko. Nie chciałbym się tutaj zakopać i jechać od nowa, chociaż w sumie... Aha, no nie przejedziemy po kamyku. Chociaż to bardziej kamień niż kamyk oczywiście, bo jest to ogromny, ale damy radę, moi drodzy, przez wodę. Odblokowujemy sobie kolejną modyfikację, zobaczmy, co to będzie tym razem. Podwyższone zawieszenie do... Aj, myślałem, że może będzie do Tajgi, bo chociaż Tajga może mieć modyfikację chyba tylko za mura, więc nawet nie było takiej możliwości, a my mamy tutaj modyfikację do Fliglintera, jakoś tak się to na pewno wymawia. Jeszcze go niestety nie mamy, więc ciężko powiedzieć, czy będzie to dobra modyfikacja. No ale to przed nami jeszcze jedną modyfikację mamy tutaj na dole, tylko że pamiętajcie, jak ciężko było dotrzeć tędy ANK, no to niestety tym pojazdem nie mamy szans, aby przejechać przez te zalane tereny, więc sobie tę modyfikację odpuścimy. Okej, to jest jedno z dwóch takich miejsc, mamy takie miejsca dwa. Tutaj chyba jeszcze nie jest tak tragicznie, bo widzę, że leży jedno drzewo, którego się na pewno będziemy musieli od razu złapać. Tam mamy oczywiście drugie przy lewym brzegu, więc jakoś to będzie, o ile tylko nie zacznie niszczyć nam się pojazd, chyba nie. Chyba jest w porządku. Gorzej będzie z tym drugim, bo ono jest naprawdę długie. To jest szerokie, tamto jest długie, więc będzie tam oczywiście większy problem. No ale tutaj trzeba Hammera pochwalić, bo naprawdę bardzo fajnie jedzie przez tę wodę. Mam nadzieję, że stamtąd będzie tak samo. No i dobra, jest to jeziorko. Mamy tutaj jakiś pojazd, ale nie jest to niestety modyfikacja. Chyba nie ma tutaj, słuchajcie, żadnego miejsca, w którym moglibyśmy się złapać. Jest tutaj jakiś pień z tego, co widzę, ale poza pniem nie mamy chyba nic, więc postaramy się jechać sobie tymi dwoma kołami po brzegu, a nawet nie damy rady, bo już jesteśmy zakopani. Na brzegu z tego co widzę o wiele lepiej nie ma, no ale jednak coś tam, coś tam powolutku do przodu jedziemy. Jeszcze kamień jest tutaj, więc on nas oczywiście zatrzymał. Mamy jednego krzaczka, nie chciałbym go niszczyć, bo nawet się nie możemy do niego złapać, super. Zaczęło być naprawdę bardzo głęboko. Całe szczęście mamy oczywiście snorkiel wysoko, dzięki czemu też nie zatapiamy naszego pojazdu. Ale chyba się zaciął i chyba dalej nie ruszy, a nie ma gdzie złapać wyciągarki i widzimy to miejsce, okej. To mnie naprawdę nie cieszy. Nie chcę skończyć wyprawy kilka metrów od modyfikacji, no proszę. No a teren jest tutaj naprawdę hardkorowy, moi drodzy, mimo dobrych kół, mimo dobrego silnika, mimo dobrej skrzyni i tak sobie Hummer po prostu tutaj nie radzi. Chociaż w końcu to jest tylko Hummer, więc nie oczekujemy też od niego zbyt wiele, bo to jest praktycznie początkowy pojazd, a my możemy w końcu odblokować tę ostatnią modyfikację, brakuje nam naprawdę bardzo mało. No i moi drodzy, mamy już, zobaczmy co to było, będzie to silnik, ale czy silnik potrzebny? No niestety nie.
No i jak odcinek modyfikacyjny przypadł wam do gustu, dajcie oczywiście łapeczkę, żebym wiedział, że było spoko. No i w kolejnym odcinku postaram się po prostu, żeby tych modyfikacji było więcej, no i zrobimy sobie taki jeszcze jeden. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się oczywiście w sobotę o 16, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.